Cieszy wynik, bardziej cieszy jeszcze gra naszego zespołu. Faktycznie nie byliśmy w tym spotkaniu faworytem. Ten sezon mamy taki troszkę niepodobny do pozostałych. Gramy takimi łatanymi składami, nie mogą chłopaki przyjść. Dzisiaj akurat udało się, że wszyscy chłopaki byli, dlatego też no, chwała im za to, że przyszli, że pokazaliśmy troszkę dobrej siatkówki. No, jesteśmy drużyną, która właśnie tak się spotyka, nie każdy mecz ma dobry, nie każdy mecz przyjdzie w pełnym składzie, więc było dobrze. No, szkoda tego trochę, że nie wygraliśmy za 3 punkty, bo byśmy się jeszcze bardziej zbliżyli, ale to już daje nam takie teoretyczne szanse na to, że możemy jeszcze o tą czwórkę powalczyć, bo gdybyśmy przegrali ten mecz, to praktycznie Nowiny zamknęłyby nam drogę do półfinału.
No po dwóch setach na pewno te dwa wygrane sety mogą cieszyć, bo mogło się to szybciej skończyć. Ale jednak mimo wszystko szkoda przegranej w tiebreaku, no za dużo błędów własnych i przegrana w tym tiebreaku do 13. No. Nic, no, kolejne mecze będą, trzeba się zmobilizować i zagrać lepiej, tak powiem.
Rozumiem, że do końca wierzyliście w tiebreaku, że się uda, mimo że nie najlepiej go zaczęliście, bo już było 5-2 dla Lunatyków.
Dokładnie, zagrywka, 5 błędów z zagrywki w zasadzie stacjonarnej, no nie powinno się to zdarzyć w tiebreaku, jeżeli myślimy o wygranej, także no. Zagrywka moim zdaniem tutaj te błędy zaważyły na tym, że byliśmy gorsi w tym tiebreaku, bo jednak odrobiliśmy tą stratę, no ale później już się ciężko goniło, tym bardziej, że w końcówce Lunatycy tam prowadzili 2 punktami, także tak się to skończyło.
Najważniejsza i tak jest pierwsza czwórka.
No, docelowo tak, chociaż wiadomo, no, w każdym meczu chcemy wygrać, zagrać przede wszystkim dobrze, a wynik to gdzieś tam drugorzędna sprawa. Czasami się gra dobrze i się przegrywa. No, dzisiaj tak nie było, zagraliśmy dzisiaj dobrą siatkówkę, można powiedzieć, ale no nie wykorzystaliśmy swoich szans, tak bym powiedział.
Nuks jedynka Baborów, zdecydowany na razie lider, można powiedzieć, Raciborskiej Ligi Piłki Siatkowej. Jak to robicie?
No chyba nam szczęście sprzyja po prostu. A mówiąc tak poważnie, no to jest progres w naszej grze, który nam pozwala zająć wygodny fotel lidera. Mamy młodą drużynę, chłopaki się cały czas rozwijają, nabierają doświadczenia, więc to nam pomaga.
Już w minionym sezonie byliście niespodzianką, bo tak naprawdę weszliście od razu i wicelider, tak, ligi. Czy w tym roku planujecie już coś więcej niż wicelidera?
Chciałoby się jak najbardziej przynajmniej powtórzyć osiągnięcie z poprzedniego sezonu, czyli zdobyć wicemistrzostwo. Gdzieś tam w takim wąskim gronie prywatnie rozmawiamy o tym jak najbardziej, że interesuje nas gra w finale, no i zwycięstwo końcowe.
Kto może być najgroźniejszym rywalem w drodze do zwycięstwa?
No na pewno te najbardziej doświadczone drużyny, tak? Czyli Enter, Lunatycy, myślę, z każdym meczem coraz lepiej grają. Zwłaszcza jeżeli przyjdą w takim składzie, jak powinni grać w każdym meczu, wydaje się. No i Nowiny.pl, które po dużych roszadach w składzie no, namieszały w stawce, weszły do czołówki, są na drugim miejscu, cały czas nas cisną. Mamy z nimi następnej kolejce spotkanie, więc zobaczymy, nie? Także te trzy zespoły uważam, że no, nieobliczalna drużyna z Pszowa, tak? Chłopaki też jak się zbiorą w skład podstawowy, to potrafią wygrać z każdym tak naprawdę.
Jak oceniasz poziom tegorocznych rozgrywek, ten sezon w porównaniu do poprzedniego?
Poziom jest wyższy i też bardziej wyrównany, bo doszła do nas drużyna Nowin do czołówki, jest drużyna Telebim, która cały czas jest groźna. No a Enter, Lunatycy, R-Team grają na takim swoim poziomie, tak wysokim. Wydaje mi się, że poziom ogólnie ligi się podniósł, a i stawka też się bardziej wyrównała. Czołówka gra naprawdę, no każdy może z każdym wygrać. Tak to wygląda.